Cześć. Dzisiaj będzie W S K w takim nietypowym malowaniu. Pierwszy raz w sumie widzę, żeby była tak polakierowana. Taki zestaw szary z niebieskim. Najczęściej to był szary zbiornik z bordowymi szparunkami, no i do tego bordowe błotniki. A na tej będą niebieskie szparunki na baku i szare na błotnikach. Widziałem zdjęcie w orgi-, przed renowacją, to wyglądało na oryginał. Czy tak sobie ktoś wymyślił, czy to było kiedyś przemalowane, ciężko powiedzieć. Ale tak zrobimy. Eee, chciałem te błot-, na błotnikach namalować na biało, ale stwierdziłem, że jak były szare, to szkoda psuć, bo jak się okaże, że to były fabryczne, to niech tak zostanie. I na błotnikach będą szare, a na baku będą niebieskie.
She was a fast machine, she kept the model clean. She was the best woman I had ever seen. She had a side size, telling me no lies. Uh, knocking me out with those American thighs. I can find in the cell, had me fighting for air. She told me to come, but I was already there. I guess the world started shaking, the earth was quaking, my mind was aching. I swear I'm making it a go. Shook me all night long. Yeah, yeah. Shook me all night long. Walking time all the time on this seduction night. She was one of a kind, she just smiled, oh my. Wanna know applause, just another course. Mad on me, mad on me, I can't back for more. Gotta cool me down to take another round. Now I'm back in the wind to take out the swing. I guess the world started shaking, the earth was quaking, my mind was aching. I swear I'm making it a go. Shook me all night long.
Yeah, you shook me all night long, and I can't be out of there. You shook me all night long. You had me shaking and you shook me all night long. Yeah, you shook me. Will you take me?
Na zbiorniku to fajnie wyglądają te niebieskie. Takie ciemniejsze byłyby jeszcze ładniejsze. Ale do koloru błotników. A na błotnikach to znikły te szparunki. Prawie nie widać. Szare na takim jasno-niebieskim. Trochę słabo. Białe były, były ładniejsze dużo. Ale taka była na zdjęciu przed renowacją, więc, więc trzeba było tak namalować. Może oryginał taka była fabrycznie. Nie spotkałem się nigdy, także nie wiem, nie wypowiem się na ten temat, czy takie były, czy nie były. Na zdjęciu wyglądało jak oryginał.
Hmm. Trochę te szare nie za bardzo mi się podoba. Chociaż pokażę, jak to się namalowało. Ostrość złapie. Widać. Widać, nie widać. Dobra, odstawię. Do baku to niebieski pasuje. Jaki ładny. Ktokolwiek widział, czy słyszał o takiej W S C, niech da znać, czy były takie, czy nie były. Może jedyna na zamówienie, albo złożona po prostu. Baków szarych zostało, błotników bordowych nie mieli. To poskładali z czego było. Nikt tego nie wie. To słabo widać te szare na niebieskim. Znikły. Były, nie ma. Jeszcze nawet ostrości nie chce złapać na tych szparunkach. Nie widzi w ogóle szarego. Ślepy. Będzie fajnie z logiem, bo bardziej kolorowy będzie. Białe i czerwone dojdzie, to będzie zupełnie, zupełnie będzie dużo ładniejszy. No, ale to, to, to szarego nie widać w ogóle na tym płotniku. Niebieskie jeszcze jako tako. A szarego to aparat nie wyłapuje. Co za kurka ładna. Pod kątem. No słabo. Szkoda. Mogłem na biało jednak namalować. No ale jak tak było, to trzeba tak było. To koniec. Niebiesko-szare, szaro-niebieskie. Blue, grey, grey, blue. To na razie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.